Siemanko, witam Was w kolejnym filmie po dosyć długiej przerwie. Nie nagrywałem, bo, bo tak. <laughs> Bo życie, bo miałem inne rzeczy do robienia. Brakowało mi też trochę motywacji. Na szczęście teraz wróciła mi motywacja i mam nadzieję robić więcej takich filmów jak ten oraz innych. Bardzo się cieszę, że pomimo mojej długiej nieaktywności to nadal Was przybywa. Jest nas już tu ponad trzysta osób. <laughs> Efekty specjalne, fajerwerki, uhu. No, no cieszę się, w sensie tak, jest mi miło. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zrobiłem to zdjęcie. Pokażę Wam, jak zrobić to zdjęcie, a nie to pierwsze, które pokazywałem, dlatego że nagrywam ten film no teraz już chyba po raz piąty. Mówię do Was z przyszłości, czyli dnia kolejnego, ponieważ no, najpierw miałem problemy z nagrywaniem w ogóle O B S-em, później miałem problemy z dźwiękiem, <laughs> później miałem problemy z czymś innym. I ostatecznie jak już myślałem, że wszystko udało mi się nagrać, to w trakcie montażu okazało się, że no, O B S mi się zawiesił w połowie nagrania i nic nie było widać. <laughs> Także miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie nic szwankowało. Będę używał innego oprogramowania i, no, i zobaczymy. Jeżeli Was interesuje, jak zrobić to drugie zdjęcie, to zapraszam do oglądania. Mam otwartego Lightrooma. Nie będę tutaj pokazywał takich totalnych podstaw na zasadzie, jak importować zdjęcia, czy jak je sobie organizować w bibliotekach i tak dalej. To zakładam, że już wiecie, jak robić. Jeżeli nie, to dajcie znać, jeżeli chcielibyście zobaczyć tutorial na temat takich totalnych podstaw Lightrooma czy Photoshopa. A póki co pokażę Wam, jaka jest idea w ogóle. To znaczy, mamy trzy zdjęcia. Są na razie bardzo ciemne, ale je rozjaśnię, klikając tutaj na auto. Ja w ogóle jestem już w zakładce Develop, także tu sobie mogę poklikać auto, dzięki czemu widać, co się tam dzieje. I idea jest taka, żeby, jeszcze nie jestem pewien, czy wszystkich trzech zdjęć, czy dwóch, ale myślę, że z tego zdjęcia i tego lub może tego, tu mi się bardziej podoba wiązka światła, więc myślę, że z tych dwóch zdjęć zrobimy jedno. Połączymy je tak, żeby tu było lepiej um, oświetlone, ale na razie musimy zedytować to, co jest. Zaczniemy od White Balance na auto. To wygląda całkiem przyzwoicie. Troszkę to wyprostujemy. Jedziemy niżej na Lens Correction. Dzięki temu, że włączymy tą opcję, to nam poprawia program z automatu, jakby koryguje tą optykę, która wynika z tego, jakiego obiektywu używamy. Teraz na Detail wejdę, Masking. Trzymając Alt, jak przeciągam masking, to widzę, które obszary dokładnie mi będzie wyostrzało i wybieram mniej więcej tutaj, myślę, że będzie w porządku. Teraz przejdziemy do kalibracji i tutaj zazwyczaj w kalibracji damy trochę jaśniej, żeby lepiej było widać na razie kolory. I zazwyczaj w kalibracji e, ja daję podobne ustawienia i zależnie po prostu od zdjęcia to te suwaki bardziej wędrują w lewo lub w prawo, ale jakby ten, ta tendencja, że ten w lewo, ten w prawo, ten w lewo zazwyczaj jest taka sama. Swoją drogą, przepraszam Was, jeżeli słychać szum w tle mojego gadania, ale W trakcie obróbki zdjęć niestety mi się załącza chłodzenie w laptopie i nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Także tu damy w tę stronę. I to już nieźle wygląda. Teraz przejdziemy do koloru. Zieleń chciałbym, żeby była właśnie taka, bardziej w tym odcieniu i za tą niższą saturację. Zwiększymy kontrast, zmniejszę jeszcze tą ekspozycję teraz. Jeszcze raz wyprostujemy troszkę, ok. I zrobimy sobie, klikając Shift M albo klikając na ten znaczek, możemy utworzyć maskę. Przytrzymuję i przeciągam, dam invert. Podbijemy clarity tutaj sobie. Zwiększymy trochę pióro. I dehaze zazwyczaj daje więcej, ale tu podoba mi się ten efekt mgły, więc tutaj zmniejszymy. I jeszcze bym chciał, żeby tu było ciemniej, dlatego zrobimy taką maskę. I to już troszkę mniej dzięki temu ściąga uwagę. I tak samo tutaj, żeby nam się to tak nie rzucało w oczy. O, i myślę, że to wygląda nieźle. I teraz e, na krzywej zrobimy jeszcze troszkę modyfikacji. Trzymając Alt tworzę kropkę, dzięki czemu jak trzymam ten Alt, to ona się bardzo delikatnie i powoli przemieszcza. Jakbym puścił tego Alta, to o, właśnie takie rzeczy się dzieją przy takim samym ruchu. No ale ja ten Alt przytrzymuję. To wygląda przyzwoicie. Chciałbym, żeby tutaj było mniej pomarańczy. To jest, są cienie, dlatego wejdziemy w tone curve. Dlatego wejdziemy w krzywę. Tutaj wybiorę czerwień i trzymając Alt delikatnie pociągnę w dół. Delikatnie. Bo to i tak robi dużą różnicę. I tu jednocześnie trosz, analogicznie troszkę do góry, żeby te obszary jasne w obrazie nadal wyglądały w miarę podobnie. I widzicie z i bez tego efektu ewidentnie to <clears throat> trochę ściągnęło tej czerwieni. Jeszcze podbijemy ogólne clarity i ja myślę, że to wygląda nawet, nawet przyzwoicie. I jeszcze troszkę zmniejszę w sumie tak, żeby siebie wypośrodkować na tym zdjęciu. No i to myślę, że jest całkiem git. Teraz zaznaczam pozostałe dwa zdjęcia, trzymając Shift. Klikam synchronizuj, zaznaczam wszystko poza Basic Tone. To musimy dopasować każdorazowo z uwagi na to, że no, każde zdjęcie było wykonane, wykonane na innej ekspozycji. Poprzesuwam troszkę te moje warstwy, które tworzyłem. Ok. I tutaj damy trochę więcej shadows. Tutaj zależy nam najbardziej na tym obszarze i to wygląda w sumie nawet nieźle.
Tu jeszcze podbiję clarity właśnie po dołożeniu tego, dzięki czemu te światło tak ładnie wygląda i mgła się tak wy-, u-, uwidacznia. Myślę, że to wygląda całkiem nieźle. Nawet lepiej wygląda. To tak <clears throat> będziemy kombinować tak, żeby właśnie wykorzystać tutaj tylko ten dół, który w sumie jeszcze, tak jak teraz myślę, możemy troszkę zmniejszyć. Tworzę sobie tutaj małą maskę. Damy invert i zmniejszę highlights, bo to bardzo jasno wygląda. Trochę kontrastu dodam. I znowu klikam Z i się wycofuję. Dobra. To jest to. I ostatnie zdjęcie to. W sumie nawet nie wiem, czy te będziemy wykorzystywać. Chyba nie, bo to mi się podoba dużo bardziej. Także to nawet odrzucę i zostaniemy tylko przy tych dwóch zdjęciach. To jest w sumie wszystko, co z nimi robię. Teraz je eksportuję i przechodzimy do Photoshopa. Ok, mamy otwartego Photoshopa, otwieramy sobie te zdjęcia. <clears throat> Jak już mam otwarte zdjęcia, to kopiuję sobie jedno na drugie i wykorzystamy sobie tylko część. Tu mi się podoba bardziej, że tu jest ciemniej w tym obszarze, więc w sumie z tego zdjęcia, z drugiego, jedyne, na czym mi zależy, to tak naprawdę to światło tutaj. Dlatego zrobimy coś takiego, że to odblokuję i przyciągnę tą warstwę na górę. Następnie kliknę E, żeby włączyć gumkę. Dam krycie na sto procent. I teraz trzymając kontrol Alt i prawy przycisk myszy mogę przeciągać w-, od lewej do prawej, żeby regulować, e, rozmiar pędzla i od dołu do góry, żeby zmieniać jego twardość. Ja myślę, że tak na dwadzieścia siedem wystarczy. Wyłączymy na razie dolną warstwę i usunę to, co mnie w ogóle nie interesuje i czego na pewno nie będę wykorzystywał. To już są takie akcenty, które mi się nawet podobają, więc włączymy sobie dolną warstwę i teraz stopniowo będę to usuwał tak, żeby, żeby zachować te elementy, które mi się podobają. Na przykład no na tym pierwszym zdjęciu tutaj jest jeszcze taka fajna mgiełka trochę między drzewami, yy, więc żeby ją delikatnie zachować, to zmniejszę krycie mojego pędzla tak na osiemnaście powiedzmy procent i tutaj delikatnie poprzecieram. Dzięki temu to się nam ładnie wymiesza. Ok, zwiększmy trochę znowu krycie. Tego obszaru myślę, że trochę zmniejszymy sobie tutaj. Generalnie tym narzędziem głównie się posługuję. To jest całkiem proste w tym przypadku. No i okej, zobaczmy, jak to wygląda. To wygląda całkiem nieźle, ale jak tak teraz na to patrzę z daleka, to to światło chcę, żeby ono tam było, ale chcę, żeby było delikatniejsze. Więc zmniejszę sobie krycie jeszcze. Tutaj usunę w ogóle swoją sylwetkę.
No, ja myślę, że to wygląda całkiem nieźle. Przed i po dodaniu. Ja myślę, że to jest zadowalające zdjęcie. I teraz jeszcze tak dla dopełnienia obrazu myślę, że możemy usunąć ten znak. Także to, co zrobimy teraz, zaznaczę dwie warstwy, prawy przycisk myszy, scalę je już. I teraz biorę lasso, czyli literka L, zaznaczam to sobie, klikam Shift Backspace, OK i pyk, nie ma. Tutaj ładnie usunęło, więc nawet nie ma za bardzo co poprawiać. Gdyby tam jakieś krawędzie były widoczne, to wystarczy nacisnąć literę J i tutaj delikatnie jeszcze popoprawiać. Tak ja tutaj, żeby się nie rzucało to w oczy za bardzo, takie jaśniejsze elementy. Um, tutaj myślę, że jeszcze coś możemy pousuwać tak delikatnie, żeby tu było jak najciemniej z przodu. No, literą J to się nazywa punktowy pędzel korygujący, jeżeli dobrze pamiętam, tak? No i poprawiamy. Tu ważne, żeby też spojrzeć na niebo, bo czasami mam brudny obiektyw, więc to tam jakieś plamki są widoczne. Ale ja myślę, że to wygląda całkiem nieźle. To, co teraz jeszcze zrobimy, to sobie skopiuję tą warstwę, bo zastanawiam się, jakby to wyglądało, gdyby może usunąłbym całe te krzaki. Spróbujmy. Zaznaczę sobie L, zaznaczę sobie krzaczek, Shift Backspace. No, słabo troszkę, ale znowu zaznaczę Shift Backspace. Na upartego pewnie by dało radę to, to usunąć, ale szczerze mówiąc myślę, że nie robi to chyba aż takiej różnicy. Chociaż pousuwajmy dalej. Jeszcze jak weźmiemy narzędzie J, możemy wybrać łatkę, tu zaznaczyć obszar, który chcemy wymienić, przeciągnąć na obszar, który chcemy tam wrzucić. I to wygląda całkiem przyzwoicie. Dobra, zobaczmy jeszcze raz, jak to wygląda bez krzaka i z krzakiem. Dobra, jednak podoba mi się bardziej bez, um, także usuwam dalej. To, co zrobimy, to jest J, wybrałem sobie łatkę, no i zaznaczam te krzaczki na środku i przeciągam jakieś korekty. Możemy dać na J na zwykły, znowu punktowy pędzel korygujący. I tak tym oto sposobem wykosiliśmy krzaki. Bez krzaków i z krzakami. Myślę, że bez wygląda lepiej. No i dobra. Myślę, że to zdjęcie jest w porządku. Zapisujemy je.
No i gotowe. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście. Mam nadzieję, że w końcu udało mi się ten film nagrać tak, żeby wszystko działało, ale jeżeli oglądacie ten moment, to znaczy, że się udało. No i to, to tyle. Jeżeli Wam się podobało, no to oczywiście zapraszam do subskrybowania i pozostania na tym kanale, żeby zobaczyć, co jeszcze innego będę robił. No i tyle. Życzę miłego dnia. Cześć, na razie. Pa. A, i jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Tak sobie pomyślałem, że może jakbyście wykorzystali ten tutorial do zrobienia jakiegoś zdjęcia, to może mnie oznaczcie, nie wiem, na Instagramie czy gdzieś, że, że, że Wam pomogłem, byłoby mi bardzo miło. Na Instagramie znajdziecie mnie jako Max Strzępka. Tam też zapraszam, a hashtag możecie dać na przykład Max pomaga. Max, Max pomaga przez X. Zobaczmy, czy jest taki hashtag już. Jest tylko jeden post z hashtagiem maxpomaga. Także <laughs> jeżeli, jeżeli Wam to pomogło um, i zrobicie zdjęcie, to dajcie hashtag maxpomaga i oznaczcie mnie na Max Strzępka. Teraz to już serio wszystko. Także na razie, pa, miłego dnia.